Siemano widzowie, z tej strony elzard, witam w kolejnym odcinku z naszego ukochanego G4 Skins i dzisiaj sobie zrobimy odcinek, który już robiliśmy i jak to co do wygrania są skinki. Dzisiaj są do wygrania dwa digle. Co trzeba zrobić, żeby wygrać digielka? Łapka w górę, subik, komentarz i fajnie się wbili z kodem ELzard, bo jak wbijacie z kodem ELzard na G4, to mnie wspieracie, a jak mnie wspieracie, wam rozdać lepsze nagrody i polecam, żeby tworzyć dla mnie skrzynki z nazwą ELzard coś. W następnym odcinku potwieramy od was skrzynki, bo można na stronie stworzyć. Dodatkowo kod ELzard tutaj, oj, nieźle wpiłem, tu macie dzienny bonus, możecie sobie codziennie za darmo kołem kręcić, też spoko opcja, a jeżeli użyjecie kodu ELzard na start, dostaniecie skrzynkę Millspec, jeżeli jeszcze kodu nie używaliście, dodatkowo z moim kodzikiem 5% więcej przy doładowaniu, mnóstwo metod płatności. Polecam serdecznie widzowie, jakieś skrzynie bonusowe tu są za levelowanie konta, no dużo tego jest.
All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your CS2 loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best CS2 skin exchange! Use the promo code on screen to get some free treasure!
Link w opisie. Dobra, a my co, bez przedłużania lecimy. Milspeki, tak? Znów milspeki. Lubię milspeki, te są zajebiste. Bardzo sobie lubię ich przykurzyć, bo i że one kosztują złoty 60, to dodamy sobie ich z 40. Bitwa będzie nas ile kosztować? Z 60 zł tak naprawdę? Nawet niecałe, niecałe. Tak, no nie no, no 64. 64 zł będzie nas kosztować bitwa z 40 milspeków, a to jest 40 milspeków. Dajemy 4 osoby i pozwalamy, niech się tutaj dzieje co chce. Ja muszę to częściej robić na naszych challenge'ach, powiem wam, że od na przykład 50 zł do kosy czy coś muszę robić te wyzwanie. Ale zapraszam też na inne odcinki z G4, bo tam też są skiny do wygrania. Więc warto sobie coś spróbować zgarnąć. Musimy, no, część takich milspeków robić bitwy, bo to jest niegłupie. To jest niegłupie. To jest całkiem sprytny i całkiem dobry pomysł, planik, że tak powiem. Dobra. Mamy tu już jakąś przewagę, prowadzenie tak zwane. Dwie pytki Walencja, no. Nie wiem, czy to takie super, czekajcie, sobie otworzę jogurt, pozwolicie. Miałem go wypić, ale nie wypiłem, więc teraz będę popijał, jeżeli to oczywiście nie przeszkadza, mam nadzieję, że nie. I dobra, zobaczymy, co tutaj oczywiście będzie. Bot Arnold z najlepszą P90, no póki co jeszcze bez jakiegoś super, ok, check engine i ten Bizon, nie, check engine to jest najdroższy. Myślałem, że Bizon też będzie tutaj trochę droższy. O, Jambia, ale nie u nas, u Chada i Crashera. No, my już testowaliśmy milspeki. O, Elite Building. I jak wiecie, no to jest naprawdę spoko skrzynka. Ta skrzynka, którą dostajecie też na start tak naprawdę, a może coś fajnego tutaj dropnąć na luziku. Taką bitwę na 4 osoby sobie złożycie, jakiś Elite Building, tam poleci, patrzcie, macie dyszkę za friko na wjazd, więc o kurwa, no i patrzcie, no i SSG. Więc naprawdę ta skrzynka moim zdaniem jest bardzo, bardzo fajna.
Znaczy wy dostajecie na start, ale do otworzenia w sumie, ale nie do case battle, nie? Więc też inaczej. No ale to jest tania skrzyneczka, więc trochę dziennych bonusów możecie odebrać. O, u nas Gail, Rocket Pop. Trochę sobie daily odbierzecie i tutaj skrzynki dozbieracie na luziku. Nawet nie trzeba tutaj tryhardować tak naprawdę. Więc no, to spoko opcja na głośniku. O, teraz Rocket Pop tutaj. Kurczę no, nam póki co ten Rocket Pop dropnął i oprócz tego to chyba nic ciekawego. My akurat nie dostaliśmy, no przeciwnicy trochę dostali fajnych skinów. My póki co tylko tego Rocket Popa. No fajnie byłoby coś jeszcze, ok, check engine, no ale dalej to nie jest ta topowa, bo field tested to nie, nas nie ustawia, jakby to jakiś check engine, nie wiem, minimal wear, to już by, nie wiem, bo trochę droższy jest. Nie wiem też, ile on kosztuje, szczerze mówiąc, ale wydaje mi się, że byłby troszeczkę więcej. Okej, ten Negev trochę kosztuje. Co? Aha, to jest M249 System Lock, okej. A ja go pomyliłem z jednym Negevem, dobra, to nieważne, nieważne. Jebana M24, ale też myślałem, że ona jest ogólnie droższa, ten System Lock, bo to jest chyba z gammy albo z jakiejś chromy, ono mi się kojarzy. Coś w tym stylu. O kurwa, kolejny elite build. No trochę sypie, okej, chociaż Rocket Pop u nas jest, ale te SSG. No to SSG to jest zajebisty drop, bo to skrzynka złoty 60 to 9 ziko, więc to jest bardzo dobry dropik. Kolejny check engine, no ale musimy jeszcze nadrobić trochę, jeszcze dużo skrzynek przed nami, a jestem ciekawy, ile tu już jest w puli, no nie? Bo to jest bitwa za 64 zł, jestem ciekawy, ile tu zwycięzca zgarnie tak naprawdę skinów, o jakiej wartości, bo to jest dosyć, dosyć ciekawe, dosyć ciekawe. Ej, czyżby to będzie odcinek z całą jedną po prostu bitwą? W sumie to nie głupie, to nie głupie. Zobaczymy, czy to będzie winek. Nie wiem, czy mówiłem, wspomnę jeszcze raz, jeżeli mówiłem. Pamiętajcie, żeby mieć swojego trade linka na YouTubie, żeby potem ten skin po prostu mógł do was trafić, jeżeli... Kurwa, ej, SSG chyba dropo każdemu, tylko nimi. Patrzcie, temu gościowi tu jest SSG tego, ten też, zobaczcie, tu jest tego SSG i tu jest tego SSG. Ja jeszcze tylko dostałem SSG, teraz dla mnie. Dla mnie dwa razy z rzędu jakby było, o. To by było spoko, nie? Jakbym dostał dwa razy z rzędu SSG, to bym nadrobił tutaj tą bitwę i byłaby szansa wygrać. Bo wydaje mi się, że ten bot chat prowadzi, bo u niego coś tam często poleciało fajnego. Więc miejmy nadzieję, że tutaj jeszcze wrócimy, tak? Wrócimy do tej bitwy. Arnold też tu ładnie dropi. O. W tej chyba nic, tak? Ta MP5 też złoty 44. Okej, ten 5-7 może być trochę więcej. Tak, okej, ten jest trochę więcej. Dobra, no i spoko. Dorzućmy jeszcze tego SSG. I tutaj powrót jest jak najbardziej możliwy. Powrót jest możliwy, ale musi teraz SSG jakiś polecieć i na przykład, nie wiem, z ust wspomnienia jeszcze 1 lub 2. O Jezu, tu Crashera Tech, ale tutaj oni w trójkę, ja chyba jestem, powiem wam, z tyłu, patrząc na ich trójkę. Okej, Elite Build, 5 Ziko, dobra, troszkę tam nadrabiamy. Jeszcze trochę, potrzebujemy jeszcze trochę boostów. Jeszcze tak z Elite Builda i SSG dostać, no to myślę, żebyśmy mogli nawet to zgarnąć. Tak by takie dwa dropy poleciały, albo dwa SSG, no ale no ciężko będzie, ciężko będzie, już skrzynki się kończą. Skrzyneczki powoli się zakończają.
Dwie skrzynki. 39, okej, ale tu ultrafiolet Mac, kolejna podbitka, no nie, raczej nie dogonimy. No tu musiałoby coś naprawdę mocnego polecieć. Co my tu będziemy mieli? 160 skinów, widzowie, ktoś zgarnie z nas, ale raczej to nie my. My to mamy ile? 50 ziko. Ej, w sumie daleko byliśmy, bo Arnold wygrał. No ale z przewagą tych 13 zł, no SSG i coś byśmy dropli. Zobaczcie, bitwa za 64 zł na 4 osoby. No wiadomo, jest ryzyko, bo jest. Ale sobie tworzy i gościu sobie zgarnia praktycznie 220 ziko. No to nie jest głupie. No i macie tu zawsze jakiegoś gwarantowanego skina, no. Zawsze spoko opcja i nabijacie sobie level. No to było tyle, widzowie, no niestety dzisiaj się nie udało. Zapraszam do subskrybowania kanału po więcej kontentu. Trzymajcie się, cześć, cześć.